Jest 19:30, Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
Bo nawet gdyby Richard był zdrowy, wygranie ze Stochem w takiej dyspozycji było praktycznie niemożliwe.
Kamil Stoch królem skoków narciarskich.
Chcę skakać coraz lepiej, coraz ładniej, coraz dalej. No i w dalszym ciągu chcę zdobyć więcej.
Zlikwidujemy też CBA.
Kolejny polityk Platformy Obywatelskiej z prokuratorskimi zarzutami.
Jesteśmy równi wobec prawa, musimy wszyscy tego prawa przestrzegać.
Jest otwartość, jest wola dialogu naszego i są sukcesy.
Marcelinka odebrana przez Jugendamt wraca do domu.
Trzeba z tym walczyć i dlatego trzeba korzystać ze wszystkich możliwych środków. Konsul, ambasador, ministerstwo.
To był tydzień niezapomnianych sportowych emocji. To oczywiście za sprawą naszych skoczków narciarskich i turnieju czterech skoczni. Rewelacyjna forma Kamila Stocha i nie tylko jego, bo przecież niewiele zabrakło, by na podium zawodów stanął także Dawid Kubacki, pozwala nam z optymizmem patrzeć w przyszłość i liczyć na kolejne sukcesy. Między innymi podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w południowo-koreańskim Pjongczangu. Mateusz Nowak.
Piąty Mazurek Dąbrowskiego w ciągu 9 dni. Kamil Stoch zrobił to, co jeszcze niewiele ponad tydzień temu wydawało się niemożliwe.
Najgroźniejszy rywal.
Zdecydowanym faworytem do zwycięstwa w turnieju był Richard Freitag, a lokalni dziennikarze nazywali Stocha jedynie słabą konkurencją dla Niemca.
Upadek.
O tym, w jak dużym byli błędzie, przekonali się już w Oberstdorfie. Drugi skok Kamila to była po prostu czysta magia. A jak się okazało, to był dopiero początek.
Fenomenalny skok. Sam nie wiem, czy można zrobić coś lepiej. Ja wierzę, że można, że w dalszym ciągu mogę te skoki swoje ulepszać, że w dalszym ciągu mogę się rozwijać, bo chcę się rozwijać. Chcę skakać coraz lepiej, coraz ładniej, coraz dalej. No i w dalszym ciągu chcę zdobyć więcej.
Daleko, wysoko.
Kolejny krok w stronę historycznego triumfu Kamil wykonał w Gapa. Przy niedowierzaniu niemieckich kibiców i euforii tych z Polski, kolejny raz pokonał Richarda Freitaga. Ale pytany wówczas o wyrównanie rekordu Hannawalda odpowiadał.
Pamiętasz, co tam przed laty się stało ze Svenem Hannawaldem?
Nie mówmy tak. Wy sobie mówcie, ale już poza mną.
Powalczyć o najwyższe trofea.
Najlepszą odpowiedź Kamil dał na skoczni. Wygrał po raz trzeci i mógł cieszyć się razem z żoną. A potem razem z kolegami już w Bischofshofen, gdzie dopełnił wielkiego szlema skoków narciarskich.
Wzięte!
Przeszedł do historii, zostając drugim zawodnikiem, który wygrał wszystkie cztery konkursy jednego turnieju czterech skoczni.
Kamil zasłużył na to zwycięstwo. Nawet gdyby Richard był zdrowy, wygranie ze Stochem w takiej dyspozycji było praktycznie niemożliwe.
To, co zrobił Kamil, jest niewiarygodne. To pokazuje, jak jest mocny.
Musi trafić wysoko.
Brawa należą się także Dawidowi Kubackiemu, który ostatecznie był szósty w całym turnieju. W Oberstdorfie wywalczył pierwsze indywidualne podium w karierze.
Pracuję dalej po prostu, zaciskam zęby, pracuję dalej. Mimo wszystko myślę, że i tak mogę być zadowolony z tego turnieju.
Ale za nim praca, teraz zasłużony odpoczynek. I dla zawodników, i dla kibiców, których już niedługo czekają kolejne wielkie emocje. Tegoroczny turniej czterech skoczni na pewno na długo pozostanie w pamięci polskich kibiców. Teraz przed naszymi skoczkami kolejne wyzwania. Najpierw Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich, a już w lutym Igrzyska Olimpijskie. Mateusz Nowak, Wiadomości Bischofshofen.
Kamil Stoch zapisał kolejną, nową, wspaniałą kartę w historii polskich skoków narciarskich. Wczorajsze popołudnie było dla nas wszystkich niezwykle wzruszające. Zresztą sam finał turnieju czterech skoczni był pełen symbolicznych momentów, o których będziemy długo pamiętać. Jakub Wojtanowski.
Jest Hannawald, brawo!
Ten moment z pewnością przejdzie do historii, bo na całym świecie jest tylko dwóch skoczków, którzy wygrali wszystkie cztery konkursy jednego turnieju czterech skoczni. Od wczoraj jednym z nich jest nasz Kamil Stoch, drugim składający mu gratulacje Sven Hannawald, który zrobił to 16 lat temu.
Długie lata czekałem na to, by ktoś powtórzył mój wyczyn. Bardzo się cieszę, że Kamilowi się to udało i jestem dumny, że mogłem go powitać w tym ekskluzywnym klubie.
Ja wiem, czy taki ekskluzywny.
Jest was dwóch.
Dopiero nas dwóch. <laughs> Ja zuch, ty zuch, jest nas zuchów dwóch.
Wzrusza, może nawet mocniej, obraz mistrza, który nosi narty mistrzowi. Na chwilę odżyły wspomnienia z lat, gdy to Adam wygrywał. Dziś dla Kamila jest dużym wsparciem.
To jest fenomenalne zobaczyć ludzi, którzy odnieśli tak wielkie sukcesy w przyjaźni.
Orzeł z Zębu od małego oswajał się z wysokością. Dorastał w najwyżej położonej wsi w Polsce.
Koło domu przeważnie, żebym dużo skakał na nartach, na zjazdowych, a później to już żebym zobaczył, jak tam skaczą w Zakopanem, no to żebym przyszedł. Zacząłem skakać.
On był, tak się go do pogóralsku, przepierą do tego. <laughs> Także miał tą zyłkę i on był uparty.
Do treningów namówiła mnie pani Jadzia z Zębu, no, która założyła ten klub nasz, LKS Ząb.
Buty i kask.
Pani Jadzia z Zębu w rozmowie z Wiadomościami przypomina, że należał do niego również Dawid Kubacki. Na pomysł, by założyć klub, kobieta wpadła podczas zawodów szkolnych w Prima Aprilis.
Kamil wtedy mi powiedział, on nie będzie zjeżdżał, tylko będzie skakał. No to go zapisałam do tej grupy skaczących.
Wtedy bywało różnie. Dziś Kamil prowadzi w klasyfikacji Pucharu Świata.
Jesteś liderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Tego to nawet nie wiedziałem.
No, tak, absolutnie. Zatem co może być więcej?
Zimne piwo.
Również my zdeklasowaliśmy wczoraj konkurencję. Jak poinformował prezes Telewizji Polskiej Jacek Kurski, drugi skok Kamila Stocha w TVP1 oglądało prawie 10 milionów widzów. Twittera zalała też fala gratulacji, również od najważniejszych osób w Polsce. Nic dziwnego, w końcu dzięki Kamilowi w ostatnich dniach aż 5 razy odgrywano Mazurka Dąbrowskiego. Jakub Wojtanowski, Wiadomości.